Witamy serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, 25 marca, orzechówka. Jesteśmy prawie 500 metrów nad poziomem morza, czyli czyste powietrze. Co my tu robimy dzisiaj? A zaczęliśmy wreszcie pierwszy dzień pobierania soku z brzozy, tak zwanej oskoły, bzowiny, jak to na starej słowiańszczyźnie mówili. Jak to robimy, może szybko skrócę, bo już tu nie chciałem pokazywać, gdyż zrobiliśmy to rano. Na razie jeszcze jak widać delikatnie leci, ale już tutaj litrę mamy. Prosty sposób. Około pół metra 60 cm od ziemi, od strony południowej nawiercamy dziurkę. Niezbyt grubym wiertłem, żeby nie niszczyć tego drzewa, żeby ono mogło na drugi rok po prostu dać nam tak samo zdrowy, smaczny sok. I nawiercamy to na głębokość nie większą niż tam 2-2,5 cm. W zupełności to wystarczy, tak aby po prostu minąć tą, że tak powiem, korę, skorupę. No i tu już nam uleciało, jak widać, około 1 litra. Przyszliśmy to teraz zebrać, wreszcie musimy się napić długo oczekiwanego soku. Ale cóż mogę powiedzieć? Szanowni Państwo, może teraz troszkę o właściwościach leczniczych, trzeba tak powiedzieć, tego soku. Są tu wszystkie sole mineralne, składniki, minerały, to co jest nam potrzebne, żeby wzmocnić układ odpornościowy, żeby być po prostu zdrowym. Także zbieramy go teraz przez około 2-3 tygodnie do pojawienia się po prostu pierwszych listków. Później ona po prostu, brzoza sama da sygnał, że już jest dosyć, zacznie sok mętnieć, żółknąć. Zabijamy tą dziureczkę, tak żeby ona później nie ciekło i po prostu czekamy do następnego roku. Ale może jeszcze wrócimy, co leczy. Ten sok z brzozy wzmacnia nam układ oddechowy, wszelkie schorzenia związane z układem pokarmowym, typu jakieś wrzody, niestrawności, trzustka, wspomaga pracę wątroby również dobrze. Jest tak jak już wspomniałem, jest cennym źródłem różnych składników i minerałów. Mamy tu potas, mamy tu wapń, mamy tu fosfor. Co tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze miedź. Także ten sok jest tak naprawdę bezsmakowy, delikatnie może czuć być lekkim posmakiem takiej słodkości, gdyż zawiera ksylitol. Wiadomo, to jest naturalny cukier z brzozy. Co jeszcze, w czym jeszcze może nam pomóc? Nerki. Jeżeli ktoś cierpi na schorzenia nerek, pijmy ten sok. Mamy go teraz przez 2 tygodnie za darmo. Musimy tylko poświęcić troszkę energii i czerpać to, co najlepsze z natury. Także właśnie przy schorzeniach nerek bardzo pięknie wspomaga organizm. Ktoś ma problem z nerkami, czyli zatrzymanie tak zwane, ktoś mówi zatrzymanie wody w organizmie. To pomaga usuwać. Ten eliksir pomaga usuwać ten nadmiar wody w organizmie. Co jeszcze? Jeżeli ktoś cierpi na kamienie nerkowe, Piasek w nerkach bardzo dobrze rozpuszcza i usuwa ich stopniowo. Co jeszcze możemy, jak możemy go zastosować? Nie tylko wewnętrznie, ale również możemy go zastosować zewnętrznie. Możemy nim po prostu nacierać miejsca na skórze, gdzie są jakieś stany zapalne, jakieś rany trudno gojące, równie dobrze. Na co jeszcze? Włosy przede wszystkim. Nie samo picie, ale również można go stosować, ten sok, do płukanek. Do płukanek na włosy. Będą wtedy bardzo ładne, może nie spuszone, ale puszyste i lśniące te włosy. Także winniśmy go, szanowni Państwo, spożywać i korzystać to, co nam daje natura. O czym jeszcze zapomniałem? Mamy teraz okres wiosenny, czyli te wirusy, bakterie, wiadomo, o już robaczki, wirusy, bakterie, to co po prostu powoduje nasze przeziębienie, że tak powiem. W dzisiejszych czasach musimy się dodatkowo zabezpieczyć, gdyż wiadomo, co panuje. Także to pomoże nam po prostu, żebyśmy nie zachorowali, może tak to ujmę. Także pijmy go. Jak go stosować? Można go stosować, powinno się go stosować, tak zalecają, 3 razy dziennie po pół szklanki, po 1/3 szklanki około. Ja osobiście, ja wypijam 3-4 szklanki dziennie, młody 2 szklanki bez problemu. Nic się nie dzieje, stosujemy to już od 2 lat. Na co to jeszcze wpływa? Może powiem tu jeszcze o tym, że spróbujcie Państwo regularnie zebrać ten sok. Znaleźć sobie jakąś brzozę, to nie jest trudne. Jedna brzoza, jeżeli będzie po prostu zdrowa i dobrej jakości, potrafi 3-4 osobową rodzinę zaopatrzyć w ten dar przez okres 2-3 tygodni, w zależności po prostu od stanowiska też również. Ale co jeszcze mógłbym powiedzieć na temat tej brzozy? Szanowni Państwo, nie tylko ten sok jest dobroczynny. Gdzieś około 2-3 tygodnie, myślę, pokażemy też, jak pozyskiwać inne produkty z tego cudownego drzewa. Także korzystajmy z tego, co daje nam natura i nie wierzmy w to, co mówią w reklamach. A właśnie, taka jeszcze anegdota, nawiązując dzisiaj na lekcjach zdalnych u jednego takiego chłopaka, zajechałem do kolegi, no i słyszę, jak tam po prostu pani mówi z danego przedmiotu, że najzdrowsze są, żebym sobie to przypomniał, wiosenne jogurty w McDonaldzie, nie? To już taka anegdota. Życzymy pani smacznego i jej dzieciom. Także dziękujemy za uwagę i zapraszamy do następnego odcinka.